Cześć wszystkim. Na początku standardowo, jeśli podobają Ci się moje filmy, to nie zapomnij zostawić czegoś o sobie, komentarza, lajka czy udostępnić go dla podbicia zasięgów. A jeżeli chcesz być ze mną dłużej, to zostaw obserwację. Okej, nie przedłużam, zaczynajmy. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z największych, jak nie największym poligonie atomowym na naszej planecie. Aż do XIX wieku Nowa Ziemia pozostawała bezludna i jedynymi ludźmi, jacy się na niej pojawiali, byli lądujący tu niekiedy norwescy i rosyjscy rybacy oraz myśliwi polujący na morskie ssaki operujący na okolicznych wodach. Jakkolwiek wyspy nie przedstawiały żadnego znaczenia i były niezamieszkałe, jednak Imperium Rosyjskie uważało je za część terytorium państwa. Na tym tle pojawiały się częste konflikty dyplomatyczne z Norwegią. 7 września 1954 roku ZSRR założył tutaj swój poligon nuklearny. Pierwszą bombę zdetonowano już w 1955 roku. 30 października 1961 natomiast zdetonowano tam największy jak do tej pory ładunek nuklearny na świecie, tak zwaną Car bombę o mocy 58 megaton. Od 1963 roku, kiedy to zawarto porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi o ograniczeniu prób nuklearnych, przeprowadzono tutaj tylko wybuchy podziemne o znacznie mniejszej mocy ładunku. Szacuje się, że przeprowadzono tam około 135 prób atomowych. Wokół Nowej Ziemi znajdują się największe składowiska odpadów radioaktywnych na świecie. Globalne ocieplenie.